Witamy bardzo serdecznie. Opowiemy Państwu o wydarzeniach, jakie miały miejsce w 1915 roku w Guzowie. Miejscowość jest położona w województwie mazowieckim, w powiecie żyrardowskim, gminie Wiskitki. Wieś aktualnie zamieszkuje 815 mieszkańców. Guzów jest miejscowością posiadającą wieloletnią tradycję powiązaną z takimi znamienitymi rodami jak Radziwiłłowie Opalińscy, Potoccy Ogińscy, Grudzińscy i Denhoffowie. To właśnie w Guzowie urodził się wybitny kompozytor, twórca poloneza Pożegnanie z ojczyzną, Kleofas Michał Ogiński. Szczególne miejsce w historii Guzowa zajmują dwa znamienite rody, Łubieńskich i Sobańskich. Nazwa miejscowości pochodzi prawdopodobnie od ukształtowania terenu, jakim były torfowiska, stawy oraz łąki, czyli potocznie nazywano je guzami. Sprawiło to, że miejscowość nazwano Guzowem. Pierwszy pisany dokument na temat Guzowa pochodzi z 1398 roku. Według tegoż dokumentu książę mazowiecki Siemowit IV nadał Piotrowi Dziedzicowi Guzowa sołtysostwo wsi Czerwona Niwa. W 1797 roku Feliks Łubieński uzyskał dawne starostwo guzowskie na własność od króla pruskiego Fryderyka Wilhelma II, a rok później tytuł hrabiowski od jego następcy Fryderyka Wilhelma III. Świeżo kreowany hrabia, minister sprawiedliwości Księstwa Warszawskiego doprowadził wkrótce Guzów do rozkwitu, osadzając tu licznych rzemieślników. Jego syn Henryk, wybitny finansista i ekonomista, założył w Guzowie osadę fabryczną w 1829 roku w związku z budową wielkiej cukrowni.
Historyczną przeszłość Guzowa upamiętniają dwa pomniki. Jeden znajduje się przy drodze krajowej i jest to pomnik ku pamięci pokoleń Guzowa. Drugi to pomnik Kleofasa Michała Ogińskiego usytuowany obok kaplicy przypałacowej. W Guzowie ścisłą ochroną objęty jest pałac z kaplicą oraz dwa cmentarze z I wojny światowej. Podczas II wojny światowej, a mianowicie wojny obronnej 1939 roku, wykorzystano krótko pałac na miejsce dowodzenia siłami oblegającymi Warszawę. Od 1923 roku do 1973 roku istniała kolej wąskotorowa łącząca cukrownię ze stacją kolei państwowych w Teresinie. Spacerując w Guzowie można napotkać wiele kapliczek oraz głazy i miejsca upamiętniające wydarzenia I wojny. I oto te wydarzenia chcemy Państwu przybliżyć. A więc zacznijmy od początku. Jest końcówka roku 1914. Są to ostatnie chwile ciszy i błogiego spokoju malowniczej Puszczy Bolimowskiej oraz Doliny Rawki z wielkimi polanami i rozległymi konwaliowiskami. 11 listopada 1914 roku uderzenie niemieckie pod Włocławkiem rozpoczęło operację łódzką. Od 19 listopada Łódź była odcięta przez walki, a pomiędzy 21 a 23 listopada działania wojenne rozgrywały się w okolicach Chojen i Rzgowa. Kanonada trwała dzień i noc. Pod Łodzią pojawiły się samoloty niemieckie. W czasie bitwy o Łódź zginęło 155 cywili, a 99 zostało rannych. Najcięższe walki toczyły się jednak pod miastem. To była jedna z największych bitew manewrowych I wojny światowej na froncie wschodnim, która rozegrała się na przełomie listopada i grudnia pomiędzy armią niemiecką i rosyjską. Obie strony wystawiły blisko 700 tysięcy żołnierzy i dziesiątki armat. Armia niemiecka próbowała otoczyć armię rosyjską, ci jednak odparli atak i sami zaczęli otaczać Niemców. W walkach pod Łodzią straciło życie około 200 tysięcy żołnierzy, 110 tysięcy armii rosyjskiej i 90 tysięcy armii niemieckiej. W operacji łódzkiej Niemcy zajęli Łódź 6 grudnia, ale nie udało im się ostatecznie pokonać Rosjan. Szala zwycięstwa w bitwie parę razy przechodziła z rąk do rąk. Ostatecznie jednak wobec przewagi technologicznej i militarnej Niemiec i Austro-Węgier Rosjanie musieli się wycofać. Trudno jednak nazwać to zwycięstwem Niemców, straty w każdej ze stron były ogromne. Wojska rosyjskie, doskonale wykorzystując ukształtowanie terenu, wybudowali na wschodnim brzegu Rawki linię okopów i umocnień na tyle mocnych, że wyhamowały impet nacierających jednostek niemieckich. Linia frontu zatrzymuje się na linii rzek Rawki i Bzury. Zaczyna się wojna pozycyjna, która będzie trwać od grudnia 1914 roku do lipca 1915 roku.
Od Sochaczewa do Skierniewic front zamienił się w sieć okopów, podziemnych podkopów, korytarzy i ziemianek. Podejmowane przez Niemców próby przełamania frontu kończyły się niepowodzeniem mimo ataków ciężkiej artylerii czy oświetlania pozycji nieprzyjacielskich reflektorami w czasie nocnych ataków. Każdy atak na umocnione pozycje kończył się śmiercią setek żołnierzy rzuconych w morderczy ogień ciężkich karabinów maszynowych i eksplozji granatów artyleryjskich. W wyniku ciężkich walk i niełatwej sytuacji na odcinku frontu nad Rawką dowództwo 9. Armii Niemieckiej zdecydowało się na przeprowadzenie ataku gazowego 31 stycznia 1915 roku. W ostrzale artyleryjskim użyto 18 tysięcy pocisków oznaczonych T-granaten. Każdy z nich był wypełniony bromkiem ksylitu, substancją wywołującą łzawienie. Atak okazał się nieskuteczny z powodu niskiej temperatury, która ograniczyła lotność gazu.
Przeważającym uczucie w walce jest strach. Strach nie oszczędza nikogo. Porusza się w każdym okopie, w każdym żołnierzu, w każdym sercu. Lęk przed bólem, lęk przed śmiercią.
W rejonie Bolimowa istniała również wojna minowa, z której mamy trzy kratery 226, 227 i Nos Strzelców i Jagernase. Nazwy pochodzą od niemieckich jednostek znajdujących się w czasie wybuchu na pozycjach zaminowanych. Owe kratery pominowe możemy zlokalizować w rejonie Joachimowa Mogił i Woli Szydłowieckiej. Rosyjscy saperzy podkopywali się pod niemieckie pozycje, podkładali ładunki wybuchowe i wysadzali dany odcinek nieprzyjacielskich okopów. W maju Niemcy zdecydowali się na użycie kolejny raz broni chemicznej. Tym razem był to chlor wypuszczony prosto z butli. Butle były przykryte workami z piaskiem, ustawione pojedynczo lub łączone w kilka sztuk. Od zaworów odchodziła 3-metrowa rura, z której podczas odkręcenia wydobywał się ciekły chlor zamieniający się w gaz. Chlor miał tę zaletę, że jako cięższy od powietrza, dobrze nadawał się do penetrowania okopów. Zgodnie z rozkazem, 31 maja o godzinie 2:45 wypuszczono chlor z 12 tysięcy butli. Na odcinku 12 kilometrów od Tartaku Bolimowskiego do Zakrzewia. Był to największy atak gazowy na froncie wschodnim.
Wypuszczono 264 tony trującej chmury. Atak powtórzono 12 czerwca, a także 6 lipca. 12 czerwca 1915 roku, w czasie drugiego ataku chlorem pod Bolimowem doszło do niezwykłego wydarzenia. Niemieccy żołnierze, szturmujący rosyjskie okopy po przejściu fali trującego gazu, przerwali atak, aby udzielić humanitarnej pomocy konającym nieprzyjaciołom. Trująca chmura pochłonęła tysiące ofiar. Gdy pierwszy niemiecki atak gazowy dobiegł końca dnia 31 maja 1915 roku, zatrutych chlorem zaczęto zwozić do pobliskich miejscowości, w których utworzono frontowe szpitale polowe. Jedną z takich miejscowości był Guzów. Założycielem szpitala na 60 łóżek w pałacu w Guzowie był hrabia Michał Sobański. Funkcję lekarza naczelnego w szpitalu guzowskim objął dr Małynicz. Kolejnym szpitalem założonym przez hrabiego był szpital w Warszawie przy ulicy Elektoralnej 2. Następnym punktem medycznym w Guzowie był szpital fabryczny znajdujący się na obrzeżach Guzowa. Aktualnie budynek znajduje się przy drodze krajowej nr 50. Nie tylko w Pałacu Sobańskich znajdował się szpital, lecz również sztab 14. Dywizji Strzelców Syberyjskich. A także przebywający w nim generał Wasilij Iosifowicz Górko wydawał rozkazy swoim dywizjom walczącym nad Rawką. W parku przypałacowym rozlokowany był 54. Pułk Strzelców Syberyjskich jako rezerwa armii. Dowódcą pułku był pułkownik Iwaszkiewicz. Dywizja składała się z 36 dział 76 mm, 10 haubic 122 mm, 8 haubic 152 mm, 4 działa 107 mm i pluton karabinów maszynowych. Do Guzowa również przybył od strony Oryszewa 10. Pułk Strzelców Syberyjskich, a jego część była odesłana przez Miedniewice na linię frontu pod Bolimowem. Na jednym z pól we wsi Guzów znajdowało się lotnisko polowe wojsk Imperium Rosyjskiego, z którego najprawdopodobniej startował ówczesny as lotnictwa rosyjskiego Aleksandr Aleksandrowicz Kozakow. Miejscowość od strony zachodniej była zabezpieczona umocnieniami ziemnymi, które obsadzała piechota carska. Oprócz przebywającego jako rezerwa 56. Pułku Strzelców Syberyjskich w Czerwonej Niwie, Rosjanie rozstawili punkt obserwatorów balonowych, którzy mieli wgląd nad przedpole i linię frontu. Oraz usytuowany był we wsi punkt opatrunkowy o numerze 4.
Po ataku gazowym 56. Pułk Strzelców Syberyjskich zastąpił na pozycjach resztki 55. Pułku, który stracił w ataku gazowym 70% stanu, czyli 2625 żołnierzy, i wycofał się do Aleksandrowa. 54. Pułk Strzelców Syberyjskich zastąpił 53. Pułk, który trafił w epicentrum ataku gazowego i został praktycznie zniszczony. Stracił 96% stanu. Ogółem w pułku życie straciło 3127 żołnierzy, po zmianie na pozycjach pułk wycofał się do Guzowa. Następnego dnia poległych 53. Pułku pochowano częściowo w Wiskitkach, wsi Czerwono Niwa i w pobliżu wsi Humin. Po ataku do 55. Dywizji dotarły maski przeciwgazowe. Ale było już za późno. Gdy chmura gazu znikła, której woń było czuć w Guzowie po półtorej godziny od odkręcenia kurków butli. Wtedy dopiero zobaczono epogeum skutków, jakie wyrządziła. Zagazowanych żołnierzy rosyjskich w coraz większych liczbach zwożono na wozach sanitarnych i taborowych do pobliskich szpitali, a część z nich transportowano do Żyrardowa i Warszawy. Dzień i noc zwożono rannych, brakowało już miejsc w szpitalach. Układano setki żołnierzy potrutych gazem, gdzie się da. Leżeli pokotem na ziemi w swoich zniszczonych i brudnych mundurach. Lekarze chodzili wśród nich i rozkładali ręce bezradnie. Nie było lekarstw, środków opatrunkowych, wystarczającego przeszkolonego personelu medycznego, aby ratować potrutych. Umierali na ziemi całymi dziesiątkami. Ci, co konali, rwali na sobie mundury. Park wokół pałacu zapełniał się coraz większą liczbą zatrutych żołnierzy. Leżeli, zwijali się z bólu, nie mogąc złapać tchu, wbijali paznokcie w ziemię. Park zapełniał się coraz większą ilością zmarłych żołnierzy. Leczyć próbowano ich, podając im środki trzeźwiące i podniecające. Krople walerianowe, mocną kawę i herbatę, zastrzyki pod skórę z olejku kamforowego lub w zawiesinie. Stosowano suche bańki na piersi i plecy. Chory winien pić tylko mleko i napoje alkaliczne. Jak wodę selcerską, wodę Vichy, a w jej braku sodę apteczną w małej ilości z wodą. Leczenie polegać winno na podawaniu wskazanych dawek kamfory, kofeiny, stosowanie baniek suchych oraz środków wykrztuśnych i łagodzących jak napar z mchu islandzkiego. Ci żołnierze, którzy więcej od innych wciągnęli do płuc śmiercionośnego gazu, wkrótce stracili przytomność i umierali. Twarze jednych siniały i puchły, drugich twarze zczerniały, jakby zostały zwęglone. U innych z uszu, nosa i gardła ciekła krew, pojawiały się mdłości i wymioty.
Wspomnienie studentki medycyny Sofii Boczarskiej. W czasie wojny pielęgniarka Czerwonego Krzyża. W odstępie zaledwie kilku tygodni była świadkiem wielodniowej nawały artyleryjskiej, ataku gazowego i bombardowania przez sterowce. W nocy 31 maja 1915 roku w szpitalu koło Woli Szydłowieckiej obudził ją huk armat. Gdy nagle strzały zamilkły, niespodziewana cisza wywołała u pielęgniarki przerażenie. Chwilę później Sofia zobaczyła tłum biegnących, ogarniętych paniką żołnierzy.
Ich twarze są sine. Niektóre sinożółte. Mają pianę wokół ust. Wymiotują. Jeden z biegnących zatrzymuje się na moment i w odpowiedzi na moje pytania krzyczy: „Wytrują nas jak szczury. Niemcy wywołali mgłę. Mgłę, która nas goni”. Później te wydarzenia zanotuje Sofia w swoim pamiętniku.
Wszystko, co żyło, a trafiło w zasięg działania gazu, natychmiast ginęło. Ziemia pokrywała się czerwono-burą powłoką. Żyto więdło, wydawało się, jakby było spalone. Liście na drzewach skręcały się jak pod wpływem silnego żaru i usychały. Ptaki siedzące na drzewach padały martwe. Park przypałacowy w Guzowie zapełniły zwłoki martwych żołnierzy, które zostały pochowane na dwóch cmentarzach wojennych. Jeden znajduje się zaraz za parkiem, a drugi przy drodze brukowej w stronę Oryszewa.